Hej, cześć, witajcie! Dobra, robię dzisiaj pierwszy odcinek z openingu Super Zings, seria druga. Bo jeżeli mi się spodoba, to sobie będę kupował więcej. Tutaj jest jakiś typek. Kupiłem motor ten, ale ten typek, który jest na obrazku, nie musi być w środku. To tutaj otwieram pierwszą. Takie fioletowe coś mi wyleciał. Czy to będzie bohater? Nie, to jest złoczyńca. Zamaskowany, więc nie wiem, kto to jest. Ale wygląda jak puszka. Dobra, idzie do mojej kolekcji, bo sobie kupiłem tutaj domek złych jakiś z tym typkiem. Wcześniej dwa takie opakowania i mi wylecieli tacy. Jeszcze zobaczymy, bo tu jest taka karteczka. O, i zobaczymy, co mi wyleci. Jakie mogą mi wylecieć. Dobra, to tu mamy jakieś takie złote, to rzadkie, z tego co wiem. Tutaj są na zielonym tle, to są złoczyńcy z tego co widzę. Tutaj jest bohaterowie na żółtym tle. Tak, tutaj są złoczyńcy, bo mają żółte oczy. I tu złoczyńcy. Idę sprawdzić tak. No hot dog to jest złoczyńca, bo na kamerze tak średnio to widać. I też złoczyńcy, więc tutaj trochę mało bohaterów. Aha, mama, nie przeszkadzaj. No dobra, to bierzemy się za drugą saszetkę. Tamto zniknęło nam z łóżka i czas na kolejną. Co on tym razem wyleci? Jest to też złoczyńcy. Przydadzą mi się złoczyńcy, na serio. To tu mamy takie coś, wygląda trochę jak taki guzik albo toster. To jest toster z tego co widzę. Okej, to idzie do mojej kolekcji. Dobra, to znika. Trzecie, co jest w trzeciej saszetce? Trudniej. I łyżka, taka świecąca łyżka. To jest bohater. To fajnie. Już trzeci bohater, to mam trzech złoczyńców i trzech bohaterów, to na razie porówni. Ale zaraz będzie czwarty bohater, bo to raczej będzie bohater, bo wydaje mi się, że to jest akurat ten motor jest bohatera. No i nie, to był złoczyńca. Wyleciał. I to jest ten, którego już mamy, czyli zamaskowany.
No więc jest powtóreczka. Ale to nic. A nie, to jest trochę inny. Dobra, to jest inny, bo to jest tak jakby inna postać, bo ten jest fioletowo-niebieski, a ten jest niebiesko-fioletowy, więc uznam, że to jest inna postać, choć to jest to samo, tylko że w innym kolorze, więc i tak się przyda w innym kolorze, ale to zabaw jakiś będę, który robię z tych gości, tych, to będzie po prostu jako inna zła postać, która też jest zamaskowana, ciągnięta. Bardzo w ogóle pasuje do tego swojego motorku kolorystycznie, więc uznajmy, a tam z tyłu coś mojego, więc uznajmy, że to jest jego motorek. Choć na opakowaniu mamy tu na przykład takiego typka, buta, albo tutaj ten ognika jakiegoś. A tutaj w ogóle mamy łódkę jakąś, helikopter, auto, strażaczki i motor. Więc to jest motor koloru właśnie takiego, którym jest ten typek, więc bardzo pasuje do motoru. No, zaraz mi spadnie z nogi. Tu, tu, tu. Tam z tyłu te Lego, to nie patrzcie na to. Przygotowuję się do czegoś. Dobra, to już koniec. 4 minuty trwa, ale fajny filmik. Tu są w ogóle śmieci tuż obok. Ale zaraz je wyrzucę. No. To pa pa.